Cześć widzowie, witam Was na kanale Lubię Retro. Mam na imię Patryk, a moje hobby to kolekcjonowanie gier i konsol. W dzisiejszym odcinku, w nietypowym odcinku powiem Wam moje sposoby na tanie polowanie na gry i konsole. Jak wiecie, content kanału Lubię Retro to tanie kolekcjonowanie, tanie kupowanie gier, szukanie gier. I chciałbym w dzisiejszym odcinku podzielić się moimi tutaj doświadczeniami, a także chciałbym Wam podpowiedzieć, jak Wy możecie tanio kupować gry do kolekcji, albo kupować gry, żeby je potem stradować, sprzedać, odsprzedać, wymienić, żebyście po prostu jak najtańszym kosztem kupowali gry do swojej kolekcji. Żeby ten odcinek nie był aż taki nudny, to jeszcze przygotowałem tutaj taką kupkę gier, za które wydałem funt za sztukę, czyli pięć złotych za sztukę. Udało mi się taki kupić zestaw na eBayu i będę Wam pokazywał oraz mówił o tych moich sposobach. Wiecie, no bo jakbym tak cały czas gadał przez tam piętnaście dwadzieścia minut, to pewnie by ten odcinek był bardzo nudny, a są naprawdę dzisiaj bardzo ciekawe rzeczy do poruszenia. Dwie podpowiedzi będą bardzo mocne, o dwóch, których mało osób wie, jak można coś ominąć, a także jak można tanio upolować grę, która jest bardzo droga, a kupić ją za groszem. No ale to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam przygotowaną tutaj przede mną kartkę, wypunktowane wszystko, więc no nic, zaczynamy. Najpierw pokażę pierwszą grę z tego zestawu, to Mortal Kombat, zakupiony za jednego funta, pięć złotych. Widzowie, cały ten zestaw kosztował mnie bodajże tam chyba dwadzieścia funtów, po funcie gra, nieważne. W pierwszym punkcie, widzowie, jest chodzenie po pchlich targach. Jak wiecie, ja chodzę po angielskich pchlich targach. Wiem, że w komentarzach zaraz napiszecie, że w Anglii jest tego wysyp, jest tego dużo. Tak, tutaj macie rację, jest tego na pewno dużo więcej niż w Polsce. No tutaj nie ma co dyskutować, ale naprawdę w Polsce można także wyrwać niesamowite rzeczy. Jestem w Polsce na urlopie około miesiąca przez cały rok i mi uda się tam coś upolować. Ostatnio udało mi się upolować konsolę PlayStation dwa Slim z dwoma padami z okablowaniem za czterdzieści złotych. Oglądam takie kanały jak Yuki The Sun, Nincondo. To są ludzie, którzy chodzą po takich pchlich targach i także potrafią wyrywać fajne rzeczy w fajnych cenach, w lokalizacji oczywiście polskiej, więc bardzo polecam Wam, zajdźcie, nawet jak jest jakiś mały rynek. Ja pochodzę naprawdę z małej miejscowości i jak jest mały ryneczek, tam jest po prostu z dziesięć stanowisk.
I tam udało mi się coś zawsze kupić. I to mówię o, e, oczywiście o Polsce. Widzowie, więc bardzo proszę Was, chodźcie po pchlich targach, po rynkach. Na pewno uda Wam się coś tam upolować. Pójdziecie dziesięć razy, kupicie jedną rzecz i to już jest naprawdę bardzo e, duża radość, jak coś się uda kupić w dobrej cenie. Następny podpunkt to są lumpeksy, tutaj charity shopy, w Polsce lumpeksy. Znowu możecie napisać, w charity angielskich jest pełno tego i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest tego więcej, bo charity, charity shopy z lumpeksami są bardzo różne. Lumpeksy w Polsce zazwyczaj jest to sprzedawana odzież. Charity shopy są to rzeczy sprzedawane, które ludzie przyniosą z domu do takiego chariciaka i one są sprzedawane, więc tu jest różnica kolosalna, ale także gdzieś tam w shorcie na moim odcinku, na moim kanale wrzuciłem shorta, że udało mi się wrywać za jeden złoty, bo tyle zaważyła, bo to na wagę było, gra na konsolę Wii za złotówkę. Oddałem ją tutaj do Cexa za osiemnaście funtów i za osiemnaście funtów kupiłem grę do kolekcji, więc też pamiętajcie chodzić po lumpeksach. I lumpeksy to nie tylko gry. Pamiętajcie, zwróćcie bardzo mocną uwagę w Polsce na rzeczy związane z gamingiem z lat dziewięćdziesiątych. Koszulki z lat dziewięćdziesiątych, jakieś tam czapki z lat dziewięćdziesiątych. Te rzeczy naprawdę, naprawdę są drogie. Nie mówię tutaj o reprodukcjach z dwa tysiące, tam nie wiem, dziesiątego, piętnastego, dwudziestego, tylko te właśnie takie bardziej retro, lata dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte koszulki to naprawdę potrafią kosztować nawet po sto, po dwieście funtów. Trzeba je po prostu wystawić na eBaya, wysyłka za granicę, bo no, dużo osób zbiera takie rzeczy i potrafi naprawdę płacić za nie duże pieniądze. Wiem, co mówię, uwierzcie mi, znacie mój kanał, więc nie zerkajcie tylko na gry, tylko na właśnie także ciuchy w lumpeksach polskich, bo tam jest najwięcej właśnie takich rzeczy. Następny podpunkt to eBay, Vinted, O L X, ale pokażę Wam jeszcze gierkę. God of War był w tym zestawie, trójeczka. No za te dwie gry sam Cex płaci dziesięć funtów, więc, bo te gry mam w kolekcji, oddam je najprawdopodobniej do Cexa i dostanę dziesięć funtów na voucher. Ok, eBay, Vinted, O L X i tak dalej. Czyli tak, moi widzowie, oczywiście polujcie na takich właśnie stronach internetowych jak eBay, Vinted, O L X, Marketplace. Ja ostatnio na Marketplace wyrwałem sto pięćdziesiąt jeden gier na konsolę PlayStation trzy, a tam naprawdę bardzo mocne były tytuły, między innymi udało się tam wyrwać na przykład Deadpoola, który kosztuje u nas w Ceksie czterdzieści trzy funty, czterdzieści dwa funty, więc ja zapłaciłem tą końcówkę dwa funty, kupując taki wielki zestaw. Jeśli chodzi o, o eBaya, teraz bardzo ważna rzecz, moi widzowie, bo dużo osób o tym nie wie. Kupując przez eBay teraz trzeba płacić ten podatek celny, tak? Jeśli do, może się mylę, jak to się dokładnie nazywa, no ale trzeba zapłacić jakąś dodatkową opłatę, czyli mieszkając w Polsce kupujemy w Anglii, płacimy za tą grę i jeszcze musimy tam zapłacić jakiś podatek celny, który też na pewno nie jest mały, także martwimy się o dostawę tego i tak dalej, i tak dalej. Jest, moi widzowie, na to myk. Są, mówię teraz o w Londynie, bo ja mieszkam w Londynie, no ale na pewno też są w obrębie, czy tam dalej, na pewno są tacy przewoźnicy prywatni. Ja płacę za paczkę do Polski dwadzieścia kilogramów, trzydzieści funtów, więc sto pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt złotych wysyłam paczkę, która waży dwadzieścia kilogramów i, i, i paczka jest ta wysyłana prywatnie, nie jest tam, e, nie ma tam e, żadnego podatku celnego, po prostu prywatny e, dostawca to zabiera i zawozi to pod, pod sam dom. Jeśli e, mieszkacie w Londynie, e, napiszcie do mnie na maila, który jest pod spodem. Ja mogę Wam dać kontakt do takich ludzi tutaj z Londynu. No i wystarczy, że macie kogoś znajomego, macie rodzinę w Anglii, kupujecie na ten adres, kupcie kilka rzeczy, nie wiem, kupcie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści gier, tak, żeby to się opłacało potem wysłać. Wiadomo, kupicie gier, nie wiem, dziesięć kilo, ktoś Wam to zapakuje, wyślę to za sto pięćdziesiąt złotych i macie e, piękny, tani zestaw do wyrwania, więc jeśli chcecie taki kontakt do prywatnych przewoźników, zapraszam napisać do mnie maila. Mam nadzieję, że w tej sprawie Wam e, pomogę. E, Jeśli chodzi także o eBay, eBay dla mnie się skończył półtora roku temu, bo teraz coś wyrwać fajnego na eBayu to naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Trzeba mieć bardzo dużo szczęścia, trzeba być bardzo szybkim, mieć sporo pieniędzy na takie szybkie wydanie, bo to jest po prostu pięć sekund i trzeba daną rzecz kupić bez zastanowienia. Nawet czasami nie opłaca się wchodzić w tą aukcję, tylko po miniaturce kupować i czasami możecie kupić same pudełka, bo tak mi się zdarzyło oczywiście. Ale dla mnie eBay się skończył, Vinted też się dla mnie powoli skończył. Fajnie było gdzieś jeszcze pół roku temu na Vinted, mówię o angielskim, to samo się zrobiło co na eBayu, bardzo ciężko coś kupić. Ale jeśli kupuję, to jak wiecie, kupuję duże zestawy, także Wam polecam kupować duże zestawy, czy to na O L X-ie w Polsce, czy na Vinted. Kupcie zestaw warty, nie wiem, pięćset sześćset złotych, sprzedajcie konsolę, zostaną Wam gry, które wyjdą Was najprawdopodobniej na zero. Nawet jak sprzedacie jakie, jakieś gry, to jeszcze będziecie mieli finanse na Kupo, kup, kupienie gry jakiejś do kolekcji czy do swojego <clears throat> zestawu. Więc tyle na temacie tutaj eBay, Vinted, O L X i tak dalej. Tej opłaty celnej, tak jak mówię, nie trzeba, nie trzeba płacić, jeśli macie kogoś znajomego tutaj w Anglii, który Wam zapakuje tą paczkę. Prywatny przewoźnik, on to wszystko Wam przywiezie pod adres. Wysyłam tak już pięć lat, nic się nie dzieje, paczki nie są uszkodzone. Bardzo Wam to polecam. Następny punkt to, moi widzowie, C E X, ale przed C E X-em pokażę Wam jeszcze gry, które wpadły. Metal Gear Solid cztery. Mamy Ninja Gaiden, Heavenly Sword. Ta gra, pamiętam, że bardzo promowała PlayStation trzy. No jak ją zobaczyłem, wiecie, grało się na PlayStation dwa, wyszedł tutaj trailer tej gry, no i to zrobiło robotę. Bardzo fajna gra, pierwsza z gier na konsolę PlayStation trzy. Mamy także Red Dead Redemption, czyli drugą część, drugą część z tej serii. Oczywiście udało mi się ją przejść całą, bardzo dobrze ją wspominam, bardzo dobra gra. Teraz wyszły pewnie jakieś remastery na PlayStation pięć czy tam na cztery. Mamy Prince of Persia Forgotten Sands. Także niezła, e, niezła część. E, Szkoda, że nie chcą wrócić do Prince of Persia takiej typowej, bo teraz wyszła dość dobra gra, ale powiedzmy, że no, innego trochę kalibru. I tak, yy, moi drodzy widzowie, C E X. C E X jest bardzo ważny. Posłuchajcie mi teraz bardzo uważnie. W C E X-ie C E X ma straszne błędy. Yy, w Anglii ma straszne błędy. Już Wam yy, mówiłem, na czym to polega. Yy, C E X yy, nie update'uje yy, cen. Trochę się to pozmieniało ostatnio, ale nadal jest to samo. I na przykład daję Wam przykład tutaj na grze Hulk na P S X, na PlayStation jeden. Hulk tutaj na eBayach chodzi po osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, nawet sto pięćdziesiąt funtów, a ogólnie ciężko bardzo ją dostać w ogóle. Nie wiem, czy jest teraz wystawiona, może coś tam jest wystawione, ale jak ją szukałem, to czasami jej w ogóle nie było, więc te gry schodzą w tej cenie. A w C E X-ie ta gra jest po, w normalnym stanie tam bodajże dwadzieścia funtów, a w mint stanie dwadzieścia pięć funtów. I ona jest tak wystawiona, nie ma jej na stoku, no ale wystarczy, że ściągniecie aplikację C E X-a, tam się zalogujecie, klikniecie serduszko oraz klikniecie, że powiadom mnie na maila, jeśli dojdzie to do stoku. No i następnie taki osoba, która idzie z tą grę do, z grą do sklepu C E X, oddaje tą grę, skanuje tą grę sprzedawca, no i ona wchodzi mu za dwadzieścia pięć funtów. Kładzie ją na półeczce, na stoku jest Hulk za dwadzieścia pięć funtów. Trzeba być oczywiście szybkim, bo tutaj w Anglii o tym ludzie wiedzą.
I od razu to kupują. Obserwowałem kiedyś Robocop i Terminator na Super Nintendo, gdzie był wystawiony siedemdziesiąt funtów bodajże, jeśli dobrze pamiętam, siedemdziesiąt osiemdziesiąt funtów. No i to wskoczyło na stoka, no ale gra chodzi po trzysta na eBayach, po dwieście pięćdziesiąt. Nie wiem, pamiętam, która to była dokładnie wersja tej gry, ale naprawdę ona po tyle chodzi. A w Ceksie była po osiemdziesiąt, zeszło to w minutę, no bo ludzie, jak wiecie, są już na to przygotowani, wiedzą o tym. Więc zobaczcie w polskim Ceksie sobie na stoku, a widziałem chyba, nie wiem czy dobrze pamiętam, jakieś Silent Hill, gdzie Silent Hill kosztuje tam dwieście złotych, czy tam sto pięćdziesiąt złotych. No a wiecie, że ta gra jest warta pięćset złotych, czy tam sześćset złotych, tak? Ktoś przyjdzie do tego Ceksa, odda tą grę, oni to wystawią za sto pięćdziesiąt złotych, bo tak mają w systemie. No i wtedy kupujecie tą grę po taniości, więc to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Udało mi się tak kupić kilka rzeczy. Na ostatnim moim odcinku, co brałem ze sobą dziesięć funtów, udało mi się wyrwać Far Cry'a Primal w wersji kolekcjonerskiej. Cex tutaj ją wystawił jako wers- zwykłą wersję. Ta wersja, którą ja kupiłem, jest warta od siedemdziesięciu do stu funtów, pięćdziesiąt funtów, zależnie oczywiście od stanu. A Cex sprzedał mi ją za sześć funtów, bo ją zeskanowali, kupili od kogoś to pewnie za trzy funty czy za dwa funty, wystawili za sześć funtów. Więc tutaj przeglądnijcie sobie Cexa, zobaczcie ceny, zobaczcie, czy te gry są na stoku. Najlepiej, żeby ich nie było oczywiście na stoku. Jeśli cena jest bardzo duża, dajcie serduszko, zaznaczcie, żeby informowało Was na maila, jak się pojawi ta gra na stoku. No i wtedy ją zakupcie. Więc tutaj naprawdę można wyrwać niesamowitą rzecz. Nawet jak wyrwiecie jedną grę na rok, no ale dacie za nią sto, a nie pięćset, to jest naprawdę bardzo duży, bardzo duży taki, bardzo duża oszczędność. I mam jeszcze tutaj, myślę, że ostatni podpunkt, ale jeszcze w tej całej zestawie, co udało mi się kupić, był Motor Storm. Były dwie formuły, Borderlands, Brutal Legend, Flashpoint, był Batman, Super Hero, D C Super Heroes, Batman dwa, Lego i ostatnią grą z tego zestawu Gran Turismo sześć. Niezła gierka i też ona jest w dość fajnej cenie. Ostatni podpunkt, moi widzowie, już Was nie zanudzam, chociaż mam nadzieję, że Wam tro-, troszeczkę chociaż pomogłem. Ostatni podpunkt, możecie mnie zjechać, ale to będzie odwrócenie tego wszystkiego.
Ciężko pracujecie, chodzicie do pracy, wspierajcie polskich przedsiębiorców, polskie sklepy, kupujcie gry w normalnych cenach. Nie musicie tego kupować oczywiście multum, kupcie jedną sobie grę w miesiącu, dwie gry w miesiącu. Nie ma nic przyjemnego jak za zapracowane pieniądze kupić coś w normalnych, w normalnej cenie, bez jakichś poszukiwań, bo to jest czasochłonne, męczące. To nie jest takie, że o, tu sobie wejdę, od razu sobie kupicie tam zestaw warty tysiąc, a dacie sto. Nie, na to czasami, czasami trzeba czekać miesiąc, dwa, trzy, rok, dwa i tak dalej, i tak dalej. Nie ma nic wspanialszego jak po ciężkiej pracy całomiesięcznej kupić to u sprzedawcy. Dlaczego? To jest też ważne, jeśli kupujecie u takich sprzedawców, czy to na Allegro, czy to na Vinted, ludzie, którzy zajmują się sprzedażą tych gier, po pierwsze, na pewno oni Was będą kojarzyć, więc możecie negocjować z nimi ceny. A co dla mnie jest najważniejsze, też mam oczywiście, żeby nie było, ja też kupuję gry w normalnej cenie. Wiecie, mój content kanału Lubię Retro polega na tym, żeby tu tanio polować, szukać gier, ale ja naprawdę normalnie płacę także za gry. I także kupuję gry w Polsce, wysyłam je sobie do Polski, potem jak jadę na urlop, to sobie je oglądam, potem je zabieram tutaj, wkładam do półki i tak dalej, i tak dalej. Ale co jest najważniejsze w tym punkcie? Kontakty. Nie ma nic lepszego jak kontakt z osobą, która zajmuje się sprzedażą takimi grami. Macie taki kontakt, macie dobry z tym kontakt, czyli kupujecie powiedzmy jedną grę miesięcznie. Ten sprzedawca was zna. Napisz, możecie do niego napisać: cześć, jeśli będziesz miał jakąś nową dostawę gier, wyślij mi zdjęcia, napisz mi jakieś ceny i tak dalej, i tak dalej. No i taki sprzedawca może mieć niesamowite kontakty i może mieć grę, którą po prostu nie ma na rynku, a on tą grę ma. Dobrze, ta gra może być droższa, no ale tej gry nigdzie nie ma, więc warto y, kupić tą grę, a jedną, jedyną osobą, którą tą grę ma, a którą ty poszukujesz, szukałeś ją trzy, cztery, pięć lat, bo są takie gry, na pewno wy macie takie gry i ja mam takie gry, które szukam pięć, sześć lat i nie mogę znaleźć, a taki sprzedawca może grać. Wtedy pieniądze też nie grają e, roli. Tym bardziej wspierajmy polski rynek, polskich sprzedawców, żeby tutaj wszystko nam się kręciło i finansowo dla sprzedawców, dla nas, dla państwa i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że to jest całkiem odwrotny punkt do tych poprzednich, bo mówiliśmy o tanim polowaniu na gry i tak dalej, i tak dalej, ale wspierajmy polskie sklepy z grami, tym bardziej z retro grami. Pamiętajcie, możecie z taką osobą porozmawiać. Niektóre sklepy są stacjonarne, możecie iść, porozmawiać. Są rzeczy po prostu, których nie kupicie za kasę. Bo wiadomo, jeden jest bogatszy, jeden jest biedniejszy, jeden może sobie wziąć teraz, nie wiem, dziesięć tysięcy złotych, kupić sobie dziesięć gier po tysiąc złotych i tyle, no ale drugi ma budżet tysiąc złotych, no i nie może sobie tego, musi szukać, polować i tak dalej, i tak dalej. No ale też chodzi tutaj o te kontakty. No i co najważniejsze, cała ta satysfakcja, że na przykład pójdziecie do takiego sklepu stacjonarnego, porozmawiacie ze sprzedawcą, on wam opowie historię, może opowiedzieć wam historię tej gry, którą chcecie kupić, o tej grze, jakie ty masz wspomnienia, możesz powiedzieć mu i tak dalej, i tak dalej. No po prostu są rzeczy ważniejsze od pieniędzy i tutaj pamiętajcie. Jeszcze taka moja podpowiedź na sam koniec. Róbcie wszystko bez jakiejś tam presji, bez zazdrości, bo wiem, że niektórzy ludzie na przykład zazdroszczą kolekcji innych ludzi i takim mówię negatywnym zazdroszczeniu, nie pozytywnym, no bo wiecie, no ktoś ma fajną kolekcję, też jestem zazdrosny, ale pozytywnie, no bo no, gościu ma niesamowitą kolekcję, fajne rzeczy, no jestem zazdrosny, ale cieszę się, że gościu ma taką zajawkę, a nie, że y, jestem zły, że on ma taką kolekcję, ja takiej nie mam i szukam jakichś pieniędzy, wydaję pieniądze, które powinny gdzieś, gdzieś pójść indziej, na rodzinę, wydaję te pieniądze, bo naprawdę tak się zdarza. Ja już w tym trochę siedzę, e, widzowie, więc wiem, o, o czym mówię. Ale się rozgadałem. Tyle gadania na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie dwa najważniejsze takie punkty, bo resztę to pewnie gdzieś tam widzieliście na innych kanałach, sami wiecie z życia, ale C E X, zerknijcie na C E X-a, tak jak Wam podpowiedziałem, eBay, wysyłki prywatne, zaoszczędzicie niesamowite pieniądze, bo nie wiem, kupicie coś za pięćset złotych, będziecie musieli zapłacić dwieście złotych podatku, co daje Wam już siedemset złotych, gdzie tą grę za siedemset czy tam za siedemset pięćdziesiąt kupicie w Polsce, więc to się nie opłaca w ogóle sprowadzać i tak dalej. Ale jak kupicie takich gier dużo, ktoś Wam to zapakuje, wyśle prywatnie, zapłacicie tylko sto pięćdziesiąt złotych za wysyłkę. Czekam na maile, może komuś to się przyda. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapeczce w górze. No i jeszcze może uda mi się na koniec pokazać moje takie zbiory z tych dużych zestawów, bo byłem w Polsce, robiłem segregację. No i się tam uzbierało trzy tysiące gier, trzy tysiące czterysta. Nie są to gry w mojej kolekcji, bo gry do kolekcji mam posegregowane już od, od, od dawna. Tam po prostu wysyłałem moje duble, zestawy, bo czasami nie miałem czasu, żeby to odsprzedawać, żeby wymieniać się na gry. Wszystko tam wysyłałem, wysyłałem, wysyłałem. Zrobiłem tam porządek, więc mam nadzieję, że zobaczycie taką przebitkę, jeśli uda mi się znaleźć ten film. Na kanale trzy tysiące prawie subskrypcji. Dzięki Wam za to. Trzymajcie się, hej i do następnego filmu.